W trakcie tej całej rozmowy ten jeden ochroniarz, który chciał ze mną rozmawiać w ogóle, powiedział, że jedynym powodem, dla którego zostaliśmy poproszeni o wyjście, bo ja oczywiście zapytałem, czy my coś zrobiliśmy złego. Jedynym powodem było to, że używaliśmy języka polskiego.
Najdziwniejszym momentem, który widzieliśmy, to jak e, mężczyzna, kibic Legii bezpośrednio przed nami, e, zaczął nagle śpiewać hymn Chelsea, co już uznaliśmy za skrajne upokorzenie jakby kibiców, no bo jest to dosyć niewyobrażalne, żeby ktoś przyjeżdżał, musiał śpiewać nagle przy kasach hymn klubu.
Cała ta sytuacja dla mnie była chora, bo to wyglądało naprawdę od samego początku jak polowanie. Nie było normalne. Czegoś takiego w życiu tam nie widziałem.
Takie ogólne odczucie to było takie upokorzenie i, i traktowanie z góry wszystkich kibiców.
Patoliga to format traktujący głównie o polskiej piłce, ale dzisiaj nadszedł dzień, kiedy na celownik weźmiemy zagraniczny klub, a jest nim Chelsea. Pracownicy The Blues podczas meczu z Legią zachowywali się wobec Polaków w sposób ksenofobiczny. Dyskryminowali ich ze względu na paszport albo ze względu na język, którym się posługują. Kierowała nimi zwykła polonofobia i o takich sprawach niestety trzeba mówić głośno. Mówię niestety, no bo to bardzo przykre, że tego typu historie wydarzają się w wydawałoby się cywilizowanym świecie. Kibice z polskimi dokumentami, żeby wejść na stadion, musieli zdać absurdalny test z wiedzy o Chelsea albo zaśpiewać jej hymn. Kiedy już weszli na trybuny i rozmawiali ze sobą w języku polskim i przypadkiem usłyszała to ochrona, nakazywała im opuszczenie stadionu, bo widocznie mecz Chelsea z Legią jest wyłącznie dla angielskich kibiców, a nie dla tych, którzy pochodzą z Polski. Wypraszano nawet kibiców Chelsea, tych, którzy przebywali na Stamford Bridge nie ze względu na Gonzalo Feio, a ze względu na Enzo Mareskę. Nie ze względu na Morishitę i Chodynę, a ze względu na Palmera i Nkunku. To jest historia naprawdę niebywała. Przy okazji meczu z Legią angielski klub od samego początku zachowywał się bardzo dziwnie. Szybko okazało się, że pula biletów dostępnych dla kibiców Legii na sektor gości zostanie mocno okrojona. Podobnie jak rok temu, kiedy kibice Legii wybierali się na mecz Ligi Konferencji z Aston Villą. Bo wiecie, jak z Polski, to na pewno przyjadą dzikusy, więc trzeba zrobić wszystko, żeby tylko ich nie wpuścić na stadion. Wiadomo było, że zainteresowanie na taki mecz będzie dużo większe niż tysiąc czy dwa tysiące biletów. I nie mam tutaj na myśli tylko tych zagorzałych kibiców Legii Warszawa, tych najbardziej kumatych kibiców Legii Warszawa. Mam tutaj na myśli zwłaszcza osoby, które po prostu żyją na wyspach. Obecnie około siedemset tysięcy Polaków zamieszkuje Wielką Brytanię. I to jest oczywiste, że kiedy na ich terenie odbywa się taki mecz, kiedy przyjeżdża polski klub, bardzo znany polski klub i no, zmierzy się z Chelsea, no to bardzo wielu Polaków byłoby potencjalnie zainteresowanych wzięciem udziału w takim wydarzeniu. Tylko że Chelsea bardzo nie chciała wpuszczać polskich kibiców. Przekonali się oni o tym chociażby przy kasach, do których musieli podejść, żeby odebrać bilet zamówiony przez internet. Na tych kasach spotkał ich absurdalny quiz. Quiz z wiedzy o Chelsea. Opowie o nim Bartek, który musiał przy Stamford Bridge taki quiz przejść.
Najpierw kupiliśmy bilety na, na mecz przez internet dzięki pomocy naszego znajomego, który mieszka w Londynie i posiada kartę kibica Chelsea, więc dzięki temu to było możliwe. W międzyczasie musieliśmy również przed meczem wysłać zdjęcia naszych paszportów do klubu, aby zostały one zaakceptowane. No dostaliśmy informację, że, że wszystko jest ok i że bilety będą, fizyczne bilety będą do odbioru w kasach klubu na około dwie godziny przed meczem. Gdy przyszliśmy pod stadion, ustawiliśmy się w kolejce na, do kas, no tak, nie wiem, około dwadzieścia trzydzieści metrów. No, myśleliśmy, że to będzie kwestia no, do pół godziny max, żeby odebrać bilety, pokazać dowód i tak dalej. No ale coś długo szła ta kolejka, coraz dłużej i dłużej. Gdy już byliśmy bliżej kas, widzieliśmy, co tam się dzieje, no to faktycznie zwróciliśmy uwagę na to, że jedna osoba potrafi dziesięć minut stać przy, przy oknie i odbierać jeden bilet, co było dosyć podejrzane. No i usłyszeliśmy właśnie od osób, które tam, tam stoją, że coś dziwnego się dzieje, że ludzie, jak, kasjerzy jakieś dziwne pytania zadają o historię klubu, o historię twojego kibicowania Chelsea. No i trochę się zdziwiliśmy.
Odpaliłeś Wikipedię pewnie.
Tak, tak, już, już sprawdza,
<laughs> Powtarzanie kadry z sezonu zero sześć zero siedem.
sprawdzaliśmy skład Chelsea z finału Ligi Mistrzów w dwa tysiące dwunastym i tak dalej. No ale takim najdziwniejszym momentem, który widzieliśmy, to jak mężczyzna, kibic Legii bezpośrednio przed nami, zaczął nagle śpiewać hymn Chelsea, co już uznaliśmy za skrajne upokorzenie jakby kibiców, no bo jest to dosyć niewyobrażalne, żeby ktoś przyjeżdżał, musiał śpiewać nagle przy kasach hymn klubu. No ale ostat- i ostatecznie, z tego co pamiętam, temu kibicowi nie udało się, w, jemu się udało wejść na stadion, ale jego znajomym, którym, dla których on kupi ten bilet, nie udało się z jakiegoś powodu. Zgaduję, że słabo odpowiadali. No a gdy, gdy my przyszliśmy odebrać nasze bilety na, na stadion, no to dostaliśmy pytania na przykład, kto był trenerem Chelsea w dwa tysiące ósmym roku, od kiedy jesteśmy fanami Chelsea, jaki był ostatni wynik meczu z Brentford, Brentfordem, o ile pamiętam. No i też na przykład byliśmy pytanie o krótką biografię Avrama Granta, co o nim wiemy i tak dalej.
Trafiłeś swoją drogą na Polaka.
To prawda, pochwaliliśmy się oczywiście tym, ale mimo tego pan kasjer nie był zbytnio przychylny i tak. Spędziliśmy na tym, wydaje mi się, do dziesięciu minut. I też co ciekawe, widać było w, za, za kasjerami, jak chodzi jakiś, nie wiem, główny inspektor tego, jakby tego procesu przyznawania biletów i sprawdzał, czy na pewno wszyscy odpowiadają dobrze na pytania, czy kasjerzy dobrze pracują, czy przepytują poprawnie. Więc to naprawdę była absurdalna sytuacja. No i łącznie, tak jak powiedziałem, liczyliśmy na, że ta kolejka nie zajmie więcej niż pół godziny, a okazało się, że staliśmy niewiele ponad godzinę. E, więc no, nie była to zbyt przyjemna i komfortowa sytuacja i mówię, takie, takie ogólne odczucie to było takie upokorzenie i, i traktowanie z góry wszystkich kibiców z Polski, bo trzeba przyznać, że byli wśród kolejki kibice angielscy, którzy bez problemu dostawali te bilety, a jednak gdy, gdy kasjer widział polski paszport, no to właśnie zaczynał się teleturniej i pytania.
Przyleciałeś z Polski, więc poczyniłeś pewne koszty. Trzeba zapłacić za samolot, za nocleg, poświęcić czas i tak dalej, i tak dalej. No i co w sytuacji, gdybyś nie znał odpowiedzi na pytanie, kto był trenerem Chelsea w dwa tysiące ósmym roku, albo nie wiedziałbyś, kim jest Avram Grant, bo nie masz takiego obowiązku, żeby to wiedzieć. E, czy byli kibice, którzy odbijali się tam od, jak od ściany?
E, tak, tak jak powiedziałem, paru kibiców nie weszło na stadion. E, no, ciężko powiedzieć, co bym wtedy zrobił. No, pewnie poszedłbym do pubu, obejrzał mecz w telewizji, ale no, jednak byłby, byłoby to najdroższe piwo w moim życiu na pewno, e, gdybym e, w, obejrzał ten mecz w pubie. E, no, z tego co wiem, też w niektórych przypadkach chodziło też o to, że na przykład e, niektórzy poddawali dowód osobisty zamiast paszportu i to też mogło być powodem, dla którego ten bilet nie został wydany, mimo że wszystkie dane się zgadzały i tak dalej. Więc no, ci kasjerzy jakby byli bardzo, bardzo pilnowali się, żeby wszystko było dokładnie tak, jak było w, podane przy zakupie biletów. No i no, niektórym osobom się po prostu nie udało, mimo że no, nie było podstaw, żeby tego biletu nie wydać, zwłaszcza że przysłali wszystkie dane wcześniej i te dane, jak powiedziałem, były zaakceptowane przez klub na około tydzień przed, przed samym meczem.
Co w sytuacji, kiedy zupełnie legalnie kupiłeś sobie bilet przez internet, gdzie podawałeś, jakiej jesteś narodowości i nie było z tym żadnego problemu, no i przyleciałeś z Polski, wydałeś kupę kasy, podszedłeś pod kasę i nie wiedziałeś, kto był trenerem Chelsea z dwa tysiące ósmego roku, albo nie znałeś słów hymnu Chelsea. No, nawet jeżeli sympatyzujesz z The Blues, no to nie masz obowiązku znania klubowego hymnu. Po prostu. I co? I w takiej sytuacji musiałbyś pocałować klamkę na stadionie? Miałoby się okazać, że musisz wrócić z podkulonym ogonem do Polski? No przecież to jest niedorzeczne. Ludzie przyszli przecież na mecz, a nie na quiz. I gdyby na każdym stadionie w odniesieniu do wszystkich kibiców panowały takie standardy, że trzeba byłoby zdać egzamin z wiedzy o danym klubie przed zakupieniem biletu, czy przed otrzymaniem biletu, no to wydaje mi się, że wiele europejskich stadionów świeciłoby pustkami. U Bartka skończyło się na stresiku podczas quizu. Za to u Pawła, z którym rozmowę obejrzycie za chwilę, no tutaj sytuacja była trochę grubsza, bo Paweł Został wyproszony ze stadionu. Został wyproszony ze stadionu tylko dlatego, że wraz z kolegami posługiwał się językiem polskim. I nie miało znaczenia to, że jest kibicem Chelsea mieszkającym w Londynie i chodzącym na stadion regularnie od dziesięciu lat.
Odkąd zacząłem się interesować piłką, skończyłem osiem, może dziewięć lat, obejrzałem pierwszy mecz w telewizji i po prostu od samego początku zacząłem się interesować tą drużyną, którą oglądałem, i była to właśnie Chelsea. Do Anglii przeprowadziłem się w dwa tysiące piętnastym roku i od samego początku starałem się znaleźć tą możliwość, żeby móc chodzić regularnie na mecze. Od dwa tysiące, od końca dwa tysiące piętnastego roku zacząłem chodzić na mecze. Na początku miałem e, tylko kartę membershipa i kupowałem bilety na bieżąco, ale po tym jak poznałem kilka osób, udało mi się e, zdobyć karnet. Było to tak naprawdę w okolicach, jeżeli mnie dobrze, jeżeli mnie pamięć nie myli, okolice dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy tak naprawdę zacząłem już chodzić regularnie i byłem posiadaczem karnetu. To od samego początku wyglądało trochę jak polowanie na kibiców. Było dużo więcej ochrony niż zwykle. Na trybunie, na której mam karnet, zazwyczaj są te same twarze, ci sami pracownicy, którzy odpowiadają za ochronę. Jest ich jeden bądź czasem dwóch na, na jedno wejście, tak jakby na jedną bramkę. Tym razem było ich dużo więcej i dosłownie spacerowali po trybunach. Wszystko tak naprawdę zaczęło się w okolicach powiedzmy piętnastej, dwudziestej minuty pierwszej połowy. Jeden z kibiców, który siedział trzy, cztery krzesełka dalej, usłyszał, jak ja i dwóch moich znajomych rozmawiamy w języku polskim. Um, przesunął się w naszym kierunku i zaczął krzyczeć do, do ochrony, że, że nas powinni wyprowadzić, bo my jesteśmy kibicami Legii. W tym samym momencie ludzie, którzy siedzieli, siedzieli za nami i obok nas, też posiadacze karnetów, których znamy i których regularnie widujemy, zaczęli krzyczeć do niego, że tak naprawdę to oni jego nie znają i to on powinien stąd wyjść, bo my jesteśmy kibicami Chelsea i nas, i nas znają. Później w trakcie tej pierwszej połowy docinali nam jeszcze, a my im nie, niejednokrotnie mówili, że powinniśmy siedzieć po drugiej stronie, ale to wszystko było w formie żartu między znajomymi. W około czterdziestej minucie poszliśmy do baru i schodząc po schodach w dół, już widzieliśmy, że tam stoi dwunastu ochroniarzy, naliczyłem, jeżeli mnie pamięć nie myli. W momencie, kiedy zeszliśmy, oni poczekali, aż my zejdziemy tak naprawdę ze schodków, zrobiliśmy dosłownie dwa kroki i zostaliśmy otoczeni. Stali dookoła nas tak, żebyśmy nie mogli za bardzo ani nigdzie uciec, ani się nigdzie przemieścić. Zaczęli do nas mówić od razu, na wstępie, bez żadnego jakiegokolwiek pytania, od razu powiedzieli nam, że mamy, wyj- mamy wyjść ze stadionu.
Kiedy próbowałem się zapytać dlaczego, nie było żadnej odpowiedzi, usłyszałem tylko wyjdź, wyjdź, wyjdź i tylko tyle, nic więcej. Jeden z tych ochroniarzy był, to był taki młody chłopak, który zachował się w miarę w porządku. Jak podszedłem do niego, on w końcu co jakiś, próbował mi udzielić jakiejś informacji. Ja się go zapytałem, dlaczego mamy wyjść. On nam powiedział, że jesteśmy kibicami Legii. Ja powiedziałem, że nie jestem kibicem Legii, jestem kibicem Chelsea, który naprawdę no, chodzi tutaj regularnie i mam nawet karnet. No i pokazałem mu ten karnet. Wyciągnąłem karnet, wyciągnąłem prawo jazdy, oba dokumenty są na to samo imię i nazwisko. Prawo jazdy ma oczywiście zdjęcie, więc mógł też porównać moją tożsamość, sprawdzić, że nie jestem jakimś oszustem. No i on powiedział mi, że sytuacja na pewno się wyjaśni i żebyśmy się, żebyśmy po prostu byli spokojni. Drugi kolega, ten, o którym pisałem też, próbował zrobić dokładnie to samo. Chciał pokazać ten karnet i w momencie, kiedy on go wyciągnął z portfela i pokazał tą stronę, którą ja ci pokazałem z imieniem i nazwiskiem, ochroniarz mu to wyrwał, wsadził do kieszeni i w takich mocno niecenzuralnych słowach zapytał się, skąd to ma i kazał mu wyjść. W momencie, kiedy mój kolega się, no tak faktem, ja uważam, że nie chcę nam siebie jakoś usprawiedliwiać, żeby to też tak nie wyszło. Wydaje mi się, że zachowałem się w miarę spokojnie. Jemu troszeczkę nerwy puściły w momencie, kiedy mu zabrali ten karnet. Na początku powiedział mu, żeby po prostu to oddał jego własność. Oni zaczęli do niego krzyczeć, że ma wyjść i w pewnym momencie on chciał tak jakby wyciągnąć ten karnet z kieszeni tego ochroniarza. Wtedy tak naprawdę, z tego co mi się wydaje, chwycili go w pięć osób, dwie osoby za ręce, jedna z tyłu i dosłownie go wy, wyprowadzali z tego stadionu. Ja w momencie, kiedy wyciągałem swoje dokumenty, też cały czas czułem ręce na plecach, czułem, jak ktoś mnie popycha. Próbowałem, poza tym ochroniarzem, z którym rozmawiałem, próbowałem się też dowiedzieć czegokolwiek od innych ochroniarzy. W kolejnych kilku minutach jeden z nich podszedł do mnie i zaczął zadawać jakieś głupie pytania typu y, wymień zawodników Chelsea, kto jest bramkarzem Chelsea. I tak na niego spojrzałem i mówię, może ja ciebie przepytam, mówię, bo ja swoją, ja historię tego klubu znam bardzo dobrze i, i gwarantuję ci, że w niejednym bym cię zagiął. Jeszcze jedna sytuacja, która mi się przypomniała, która też jest y, niedorzeczna. Trzecia osoba, która też była w miarę spokojna, on się tam jakoś bardzo nie angażował w to wszystko. Po prostu szedł z nami, bo widział, że ja rozmawiam, ten drugi kolega też próbował, to on stał po prostu. Ale on miał bluzę Chelsea. I jeden z ochroniarzy podszedł, podszedł do niego, złapał go za suwak i powiedział coś w stylu pokaż, co masz pod spodem, albo zdejmij to, zobaczymy, co masz pod spodem. To jest chore. Tak jakbyśmy się mieli chować, nie wiem, nie rozumiem tego, kompletnie tego nie rozumiem. W trakcie tej całej rozmowy ten jeden ochroniarz, który chciał ze mną rozmawiać w ogóle, powiedział, że jedynym powodem, dla którego zostaliśmy poproszeni o wyjście, bo ja oczywiście zapytałem, czy my coś zrobiliśmy złego. Jedynym powodem było to, że używaliśmy języka polskiego. Nie było nic innego tak naprawdę wymienionego.
Ale finalnie wróciliście na ten mecz, tak?
Tak, po, po kolejnych pięciu, dziesięciu minutach rozmowy z pracownikami klubu, oni w tym momencie przez krótkofalówki kontaktowali się z kimś, kto był w jakimś biurze, sprawdzali znowu nasze dane, trzymając cały czas nasze bilety w rękach, powiedzieli nam, że możemy wrócić. Tylko powiedzieli nam, że mamy wrócić przez boczne drzwi. No i ja znowu się zapytałem, dlaczego ja mam wracać przez boczne drzwi? Boczne drzwi? Czy ja coś zrobiłem? Czy ja w jakiś sposób się zachowałem nieodpowiednio? Całą pierwszą połowę stałem tam, kibicowałem, śpiewałem piosenki związane z Chelsea oczywiście i no, zachowywałem się jak kibic tego klubu. Tak naprawdę w pewnym momencie poczułem się, jakbym był potraktowany jako osoba, która, która jest winna w ogóle całej tej sytuacji. Ale ten jeden ochroniarz, e, później drugi, bo pod sam koniec dołączył też jeszcze jeden taki młody chłopak. Oni nam powiedzieli, nawiasem mówiąc, obaj byli czarnoskórzy, i oni nam powiedzieli, że, że tu chodzi o język polski i żebyśmy się nie przejmowali, bo oni mają takie problemy na co dzień. No i powiem tak, nie chcę się też w żaden sposób użalać nad sobą, ale wiem, że ja nie byłem jedyną osobą tak naprawdę, znaczy my nie byliśmy jedynymi osobami w taki sposób potraktowanymi. Z tego, co czytałem, byli też wypraszani ojcowie z synami, którzy przyszli na mecz. Ja nie wiem, co to dziecko jest winne temu, że tak naprawdę no, może nie musi kibicować temu klubowi, ale jest na trybunach, zachowuje się normalnie. Nie widzę dla najmniejszego powodu, dla którego mieliby tych ludzi wypraszać. Cała ta sytuacja dla mnie była chora, bo to wyglądało naprawdę od samego początku jak polowanie. Nie było normalne. Czegoś takiego w życiu tam nie widziałem. Cały klub, cały ten kraj szczyci się walką o tolerancję, równouprawnienie, o walkę z rasizmem. Cały czas na trybunach są flagi związane z, wal- z walką z dyskryminacją, nie wiem, kolorowe flagi, wszystko, co związane jest z tym, żeby, żebyśmy się wszyscy traktowali równo. Tak naprawdę sam klub nie podąża w związku z tymi ustaleniami, których sam propaguje. Dla mnie to jest chore, dla mnie to jest niedorzeczne i tak nie powinno być. Pierwszy raz widziałem śmigłowiec, który zawis, zawisł dosłownie nad kibicami i obserwował ich przez cały czas. Mówię, tak cały czas narzeka się na polskich kibiców, na to, co się dzieje na polskich stadionach. Tak naprawdę oni tutaj nie są lepsi. Zachowują się często, gęsto podobnie, sami powodują jakieś patologie. I to mi się kompletnie nie podoba. Jak mówię, no nie zależy mi też na sławie w żadnym wypadku, ani nic takiego. Bardzo bym chciał po prostu, żeby ta sytuacja dotarła do klubu w jakiś sposób, mniejszy bądź większy. Bo ktoś powinien z tego wyciągnąć konsekwencje. Przede wszystkim wyciągnąć konsekwencje też w stosunku do tych osób, które się zachowywały. Tak mam na myśli w tym momencie tych ochroniarzy.
A powiedz jeszcze, czy ty wrócisz na stadion Chelsea, czy tutaj nic się nie zmienia i dalej będziesz kibicem takim tydzień w tydzień?
Powiem ci tak, e, niesmak do tego, co, co się stało, mam niesamowity i na chwilę obecną naprawdę nie mam ochoty tam iść. To nie chodzi o, o jakieś, mówię, nie chodzi znowu o użalanie się nad sobą, tylko naprawdę poczułem się jak ktoś gorszego sortu, bo tak jak mówię, tam nie było podanego żadnego powodu konkretnego. Jedynym powodem był język polski i samo bycie Polakiem. I to mi się nie podoba, kompletnie mi się to nie podoba. Na chwilę obecną nie mam ochoty iść na, na mecz, na stadion, może nie tyle na mecz, co na stadion, ale no, w pewnym sensie chyba nie zmieni to mojego, mojego stosunku do kibicowania. No, tak jak mówię, no to jest ponad dwadzieścia lat kibicowania i, i nie mam zamiaru, nie mam zamiaru być chorągiewką, która zmieni nagle poglądy tylko dlatego, że spotkało mnie coś niemiłego. Chciałbym, żeby to było wyjaśnione, ale no, nie zmieni to mojego stosunku do, do, do samej drużyny, do samego klubu.
I ja też chciałbym zapytać, tak jak Paweł, jak to jest, że w angielskiej piłce tyle mówi się o równości, o otwartości, o tolerancji, a na końcu okazuje się, że przedstawiciele jednego z największych angielskich klubów dyskryminują innych ze względu na narodowość. Dyskryminują innych ze względu na narodowość. No jak to inaczej nazwać, jak nie właśnie w ten sposób? To jawna dyskryminacja Polaków. Jawna dyskryminacja osób, które posługują się językiem polskim na meczu angielskiej drużyny. I to wcale nie jest opresyjne zachowanie wobec jakiegoś kibica Legii, bo Paweł doskonale nam wszystkim wyjaśnił, że ma karnet na stadion Chelsea od dwa tysiące osiemnastego roku. Od siedmiu lat ma swoje krzesełko na tym stadionie, na które może przyjść podczas każdego ligowego meczu co dwa tygodnie. No przecież on jest totalnie kibicem Chelsea, a nie kibicem Legii, z którą w ogóle nie sympatyzuje. On przyszedł tam na mecz swojego klubu, a nie na mecz polskiej drużyny, która przyleciała do Anglii. Jak można nazwać takie zachowania, jeśli nie słowem dyskryminacja? Albo nie słowem uprzedzenia? No to są jawne uprzedzenia wobec Polaków i ja rozumiem, ja rozumiem, że trzeba było zachować względy bezpieczeństwa. Ja rozumiem, że kibice Legii Warszawa święci nie są, chociaż patrząc na to, jaką mają opinię w Europie, no to nie wydaje mi się, że ta opinia jest uzasadniona, ale zostawmy to gdzieś na boku. Ja rozumiem to wszystko. No ale na Boga, nie wylewajmy dziecka z kąpielą, bo tutaj ewidentnie takie dziecko z kąpielą zostało wylane. A wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że gdyby tylko wydarzyła się odwrotna sytuacja, czyli kibice Chelsea byliby wypraszani ze stadionu przy Łazienkowskiej albo mieliby takie dziwne problemy przy zakupie biletu, no to przecież byłby raban na całą Europę. Raz, że my zaczęlibyśmy wojnę polsko-polską i zaczęlibyśmy się przekrzykiwać na temat tego, czy jesteśmy tolerancyjni, czy nie jesteśmy tolerancyjni. Dwa, no przecież wszyscy w Europie byliby oburzeni i kreowaliby jakiś obraz rasistowskiej albo ksenofobicznej Polski. Przerabialiśmy to przecież nie raz. Pamiętacie, no stare czasy, zamierzchłe, ale Sola Campbella, który ostrzegał wszystkich Anglików przed przyjazdem do Polski na Euro dwa tysiące dwanaście Bo o rany boskie, co tutaj się będzie wydarzało? A czy wy widzicie, drodzy Brytyjczycy, jak wy się zachowujecie, kiedy przyjeżdżacie do jakiegokolwiek polskiego miasta?
Come on, England!
Czy widzieliście kiedyś, jak zachowują się wasi rodacy, czyli jak zachowujecie się wy sami na rynku w Krakowie? Macie tego świadomość? Czy wy widzicie ten syf, jaki po sobie pozostawiacie? Czy widzicie to, że traktujecie miasto tak jakby było jedną wielką knajpą? To może zobaczcie, bo z całym szacunkiem, gdybym ja musiał wybrać, czy zapraszam do swojego domu kibiców z Wielkiej Brytanii, czy zapraszam do swojego domu kibiców z polskiego klubu, albo po prostu kibiców Legii Warszawa, no to zaręczam, że wybrałbym tych z Legii Warszawa albo z jakiegokolwiek innego polskiego klubu. No bo wydaje mi się, że ci z Wielkiej Brytanii to tak, piwem to by mi oblali wszystkie podłogi i wszystkie ściany, stół i krzesła by powywracali i połamali i jeszcze lataliby z gołą. Może nie będę kończył. Dopiero co to samo działo się w Alkmaar. Dopiero co rok temu, kiedy to Legia Warszawa mierzyła się z A Z w Lidze Konferencji Europy. Wtedy Polacy, nie że kibice Legii Warszawa, Polacy nie mieli wstępu do Alkmaar, nie mieli wstępu do miasta. I kiedy w tymże mieście w dniu meczu ktoś na przykład mówił po polsku w restauracji, niezależnie czy przyjechał na mecz, niezależnie, był wypraszany. Kibicom Legii kazano jechać po bilety do oddalonej o kilkadziesiąt kilometrów Hagi, żeby tylko nie przebywali w Alkmaar. Dariusz Mioduski był popychany i atakowany fizycznie przez pracowników A Z. Josue i Pankow spędzili noc na dołku. Działy się tam sceny dantejskie tylko dlatego, że przyjechali Polacy, którzy byli bardzo grzeczni. No, to jest ta otwartość, o której tak chętnie opowiadają zachodnie kluby. To jest ta tolerancja, to jest przeciwdziałanie dyskryminacji. Mam pewne wątpliwości.